Jest jeszcze druga opcja kontynuacji rozwiązania równania różniczkowego liniowego pierwszego rzędu. Po znalezieniu rozwiązania ogólnego równania jednorodnego, drugi krok może wyglądać w ten sposób, że stosując technikę przewidywań, nazywaną też czasem techniką zgadywania, być może uda nam się znaleźć jakieś, powiedzmy, że to będzie y jeden, jakieś y dwa, które będzie rozwiązaniem szczególnym równania niejednorodnego. Tak? Być może w jakiś sposób zgadniemy pojedyncze rozwiązanie równania niejednorodnego. Jeżeli tak się uda, wówczas możemy stwierdzić, że rozwiązanie ogólne równania niejednorodnego to jest nic innego jak y jeden plus y dwa, czyli rozwiązanie ogólne równania jednorodnego plus rozwiązanie szczególne równania niejednorodnego.